Bardzo dziękuję za ciekawy, czasami trudny, ale też myślę inspirujący wykład i serdecznie zapraszam do zadawania pytań, dzielenia się swoimi komentarzami, swoimi przemyśleniami.
Ja mam taką sprawę do pana, bo tutaj w tytule jest napisane, że to jest spotkanie pod tytułem Wiara i rozum. Ale wydaje się, że pan nie używa rozumu. A dlaczego? Już to tłumaczę. Woda zawsze trzyma poziom. A to oznacza, proszę pana, że kula ziemska to jest herezja. A to z kolei oznacza, że pan opowiada tutaj bajki. Proszę państwa, Mikołaj Kopernik zaczął wykładać swoje teorie w 1531 roku. Nie wiem, czy wam coś mówi. W tym roku miało miejsce objawienie Maryi w Meksyku. Ona ma na płaszczu gwiazdozbiory i Kościół mówi, że wymyślił swoją teorię, że te gwiazdozbiory były w czasie dnia objawienia. A tak naprawdę to Aztekowie nawracali się w tysiącach, ponieważ oni dokładnie znali wygląd nieba i wiedzieli, że od tysięcy lat widzą te same gwiazdozbiory, te same konstelacje. Jeżeli chodzi o objawienia w Fatimie, na niebie wirowało słońce, które wysuszyło ludziom ubrania. Nie wiem, czy wam to coś mówi. Chodzi o to, że Maryja przychodzi po to, żeby obnażyć herezję Kopernika i Kościół o tym dokładnie wie, ale Kościół tego nie będzie wam mówił, ponieważ po prostu boi się. Przepraszam, że zaschło mi w gardle. W Kościele są ludzie, którzy znają prawdę, ale nie będą tego państwu mówić po prostu ze strachu. Nie, proszę pana, ziemia nie jest płaska, bo na ziemi są góry i doliny, ale woda jest płaska, dlatego kula ziemska to jest herezja.
Ja sobie poradzę.
Rozumie pan? Proszę państwa, w Księdze Jozuego w 10 rozdziale jest taki fragment, gdzie zatrzymało się słońce na niebie.
Woda się...
I od czasu Kopernika Kościół to interpretuje w ten sposób, że to jest metafora. I dlatego Pan Bóg przez Maryję dopuścił jeszcze raz, jakby powtórzył to zdarzenie, tylko bardziej dosłownie w Fatimie.
To jest 70 tysięcy ludzi widziało cud słońca i ludzie mieli przemoczone ubrania, a na końcu mieli suche. To nie była żadna wizja, tylko to było prawdziwe słońce, ale nikt tego państwu w kościele nie powie, bo w kościele są sami tchórze. Dziękuję bardzo.
Może ja...
Czy pan profesor chciałby się ustosunkować?
Dziękuję, tak, oczywiście, no, muszę się odnieść, bo jak się dowiedziałem, że mówię o bajkach, to pomyślałem sobie, a może by pan nie korzystał w życiu z mikrofonu, bo mikrofon właśnie oparty jest na prawach przyrody i pan niestety bez, że tak powiem, no trochę nie, w związku z tym, co pan mówi, nieprawomocnie korzysta z mikrofonu. Także proszę najpierw być konsekwentnym. Także, no, proszę państwa, no, tego rodzaju wystąpienia są chyba zrozumiałe i oczywiste. Ja nie jestem absolutnie tutaj zaskoczony i to tylko świadczy bardzo dobrze, nam pokazuje, że Kopernik no, doświadczył tego, kiedy już przed pojawieniem się De Revolutionibus dwóch takich panów jak Melanchthon i kto? Proszę księdza, drugi był taki. No ten Luter, ale jeszcze był trzeci. Ten już był mądry wąż, Osiander. Osiander napisał taką złośliwą przedmowę do De Revolutionibus, w której mówi, no tak, tutaj tyle hipotez jest, prawda, ale to są tylko hipotezy. I napisał to bez wiedzy. Oczywiście Retyk chyba wiedział o tym, ale Giese, jak zobaczył, co się stało, mój Boże, mówi, kto to napisał? Więc takich panów było, którzy właśnie w ten sposób krzyczeli, ale Kopernika to absolutnie nie zgasiło i prawda się przebiła. Także nie dziwmy się, to było to stare jak świat wystąpienie. Wtedy to oczywiście akurat ci panowie byli ze sfery, to byli z kościoła już, no, poza, to jest Lutra, może Luteranie, to byli Luteranie, Melanchthon, Luter, no i Osiander też. O, Osiander chyba całą Norymbergę chyba zanim poszła i stała się no, luterańska. Dziękuję bardzo, proszę.
Zapraszam dalej do zadawania pytań.
Dziękuję bardzo. Ja mam tylko krótki komentarz po tym, co tutaj się wydarzyło, że ten człowiek jest dowodem na to, żeby cały czas kolektywnie, jako ludzkość pogłębiać nasze poznanie przyrody i iść do przodu, bo po prostu warto, żeby takich ludzi było jak najmniej. Tak jest moje zdanie, taki komentarz. Także dziękuję za ten wykład, bardzo ciekawy wykład. No i idźmy dalej z nauką.